Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z serii Znana i nieznana poezja śpiewana. Dzisiejsza audycja dotyczyć będzie piosenki artystki znanej i bardzo cenionej w naszym kraju, Edyty Geppert. Piosenki Och, życie, kocham Cię nad życie, która od chwili powstania cieszy się niegasnącą popularnością zarówno wśród słuchaczy, jak i wokalistów. Geppert zyskała prawdziwą sławę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, kiedy to zdobyła najwyższe nagrody we wrocławskim przeglądzie piosenki aktorskiej i na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Jest zresztą jedyną polską piosenkarką, która na opolskim festiwalu uzyskała Grand Prix aż cztery razy, w tym za piosenkę Kocham Cię życie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Mimo że znana jest głównie z wykonywania poezji śpiewanej, jest wokalistką wszechstronną i nie lubi być szufladkowana. Jak sama twierdzi, jest po prostu wokalistką, która śpiewa piosenki. Znana jest ze swojej wielkiej ekspresyjności. W ramach stosunkowo małych, prostych form muzycznych dochodzi do ukazania przez artystkę wszelkich emocji, od nostalgii i melancholii, przez wesołość i ironiczność, aż do przejmującego żalu, bólu i gniewu. Jak sama twierdzi, najchętniej śpiewa o tym, co sercu jest bliskie i drogie. Znana jest ze swojej charyzmy i osobowości scenicznej. W swojej twórczości zdaje się być po prostu szczera i wierna samej sobie. Muzykę do omawianego dziś utworu skomponował Włodzimierz Korcz, zaś autorem słów jest Wojciech Młynarski. Wysłuchajmy teraz tekstu wiersza.
Uparcie i skrycie. Och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafią dostrzec oczy moje młode niebezpieczną twą urodę. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. Choć barwy ściemniasz, wierzę w światełko, które rozprasza mrok. Wierzę w niezmienność nadziei, nadziei, w światełko na mierzei, co drogę wskaże we mgle. Nie zdradzi mnie, nie opuści mnie. A ja szepnę skrycie. Och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Choć barwy ściemniasz, choć tej wędrówki mi nie uprzyjemniasz, choć się marnie odwzajemniasz. Kocham cię życie.
Kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie, a ja się rzucam z nadzieją nową na budzący się dzień. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę powierzyć mu, powierzyć mu swój niepokój. Chcę w jego wzroku dojrzeć to światełko, które sprawi, że on powie jak ja, jak ja. Uparcie i skrycie, och życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Jem jabłko winne i myślę, ech, ty życie łez mych winne, nie zamienię cię na inne. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie i spotkać człowieka, który tak życie kocha i tak jak ja, nadzieję ma.
Tekst piosenki jest swego rodzaju manifestem życia. Podmiot liryczny afirmuje życie z jego wszystkimi bolączkami i trudami. Jest ono zresztą spersonifikowane w wierszu. Geppert zwraca się do życia bezpośrednio, jak do swojego przyjaciela. Zdaje sobie sprawę, że błądzi we mgle, nie rozumie wszystkich zasad, które rządzą światem i bywa zagubiona. Jednak nawet w najtrudniejszych chwilach dostrzega ona piękno życia i jego niebezpieczną urodę. Życie przedstawione jest tutaj jako nieprzewidywalne i niemożliwe do pełnego objęcia, w jakimś sensie także złośliwe. Nie daje ono łatwych rozwiązań, napawa wątpliwościami, ściemnia barwy i nie odwzajemnia się. W jakimś sensie życie człowieka ukazane jest tu jako walka z życiem. Jest ono jednak na tyle ciekawe, zachwycające i piękne, że warto dążyć do jego poznania, mimo strachu przed bólem i rozczarowaniem. Co więcej, nawet w chwilach największej ciemności pozostaje wiara w światełko, które rozproszy mrok. Wydaje się istotne, że miłość do życia jest przez podmiot liryczny wyrażana szeptem, w ukryciu, jakby nieśmiało, ale uparcie. Osoba mówiąca jest pewna swoich uczuć, pragnie czerpać garściami ze swojego życia, jednak być może przygniata ją obawa przed ewentualnym cierpieniem, jakie może przynieść jej egzystencja. Cała piosenka w tym świetle stanowi próbę przekonania samego siebie do odwagi, do zmierzenia się ze swoim życiem, które bywa okrutne, ale i nieporównywalnie do niczego innego piękne. Myślę, że warto zwrócić uwagę także na ostatnią zwrotkę piosenki. Osoba mówiąca wyraża w niej potrzebę spotkania drugiej osoby, która ma podobne do niej odczucia, wrażliwość i wątpliwości. I to we wzroku tej osoby dopatrzyć chce się ona poszukiwanego przez siebie światełka. Można by więc rzec, że prawdziwym skarbem życia i tym, co czyni je realnie pięknym i wartościowym, jest bliskość drugiej osoby, z którą można podzielić się swoją radością, przemyśleniami, ale i bólem i strachem. Bo idąc razem wbrew przeciwnościom losu i mając wzajemne wsparcie, można przeżyć każdą, nawet najbardziej burzliwą pogodę i skupić się na wspaniałości otaczającego świata. Piosenkę Kocham Cię życie wykona trio Aleksandra Cybula, Maria Gach i Patrycjusz Lorek. Zapraszam serdecznie do wysłuchania i życzę Państwu, byście każdego dnia odnajdywali niebezpieczną urodę życia.
Uparcie i skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. W każdą pogodę potrafię dostrzec oczy moje młode, niebezpieczną twą urodę. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. Choć barwy ściemniasz, wierzę w światełko, które rozprasza mrok. Wierzę w niezmienność nadziei, nadziei, światełko na mierzei, co drogę wskaże we mgle. Nie zdradzi mnie, nie opuści mnie, a ja szepnę skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Choć barwy ściemniasz, choć tej wędrówki mi nie uprzyjemniasz, choć się marnie odwzajemniasz. Kocham cię życie, kiedy sen kończy się, kończy się, kończy się o świcie, a ja się rzucam z nadzieją nową na budzący się dzień. Chcę spotkać w tym dniu człowieka, co czuje jak ja. Chcę powierzyć mu, powierzyć mu swój niepokój. Chcę w jego wzroku dojrzeć to światełko, który sprawi, że on powie jak ja, jak ja. Uparcie i skrycie, o życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Jem jabłko winne i myślę, ech ty życie, wezmę chwilę, nim zamienię cię na inne. Kocham cię życie, poznawać pragnę cię, pragnę cię, pragnę cię w zachwycie. I spotkasz człowieka, który tak życie kocha i tak jak ja. Nadzieję ma.